Główny szlak Beskidzki, dzień ósmy. W końcu się tak rozchmurzyło, że widzę Tatry. Ruszamy. Jest piąta godzina rano. Wstałem cynk od prognozy, że dzisiaj ma być bezchmurnie. <laughs> Więc sobie wstałem na wschód słońca.
Zwalniam na moment. W sensie zwolniłem w górach już bardzo dawno temu. Bo był taki okres w moim życiu, że goniłem po nich jak głupi. Co w pewnym momencie przestało mi się podobać i trzeba było zakończyć ten okres. Wypatrywanie tych promieni porannego słońca zaczęło w końcu być celem górskich wędrówek. Zacząłem chodzić po nich wolniej i obserwować wszystko, co mnie otacza. Bo po co w końcu chodzić po górach i nie czerpać z nich tak, jakbym chciał.
No, takiego pojedynku to ja się rano na szlaku, centralnie przede mną, to nie spodziewałem.
Ile razy słuchałeś śpiewu ptaków o poranku? Coś niesamowitego. Wciąż słyszę tą muzykę natury, ale nie widzę wykonawców.
No ładne poranki, ładne. Jak te Tatry stąd wyglądają, ja nie mam pytań. Pięknie. Ależ piękny dzień mi dzisiaj się stał.
Przysiadam na kamieniu, oddycham spokojnie, obserwuję, rejestruję głową. Robię zdjęcia i filmy, by móc się tym w jakiś sposób później podzielić. Choć zdjęcia i filmy nie oddadzą nigdy tego, co się przeżywa wszystkimi swoimi zmysłami podczas takiego poranka w górach. A był on naprawdę wyjątkowy. Z jednej strony chciałbym po prostu tam posiedzieć i nigdzie dalej nie iść. Ten poranek mnie doładował po trudach dnia poprzedniego.
Dotarłem na Turbacz w końcu. Przepięknie. Przepiękna sprawa. <laughs> Piękny widok na Tatry. Oszałamiający.
Zrobię sobie coś dobrego na kuchence, na przykład budyń. Taszczę na najprostsze wycieczki w góry kuchenkę i gaz, by móc przyrządzić sobie posiłki.
Chruścieńko przez Lubań sześć godzin. Brzmi obiecująco, więc dołożymy do tego godzinę, to będzie siedem. <laughs> Kurczę. Nieźle. Może dalej gdzieś zajdę.
Patrząc teraz na te ujęcia, żałuję wręcz, że wtedy nie zmieniłem kompletnie swojego planu i nawet nie zostałem na tej polanie na dłużej, by zwolnić już kompletnie do zera. Ale tak to już jest, że trzymasz się jakiegoś założonego planu i starasz się w miarę sił go realizować.
Hala Długa jest totalnym sztosem. Cieszę się, że jestem tutaj taki dzień w tygodniu, bo obstawiam, że jest to bardzo popularne miejsce. Jest tutaj masa ludzi. Stwierdzam to po wielkości schroniska. <laughs> Nie na darmo jest takie duże. No, piękny. Piękny widok. Chyba nawet ciekawszy od Sturbacza niż Sturbacz. Bardzo w Gorcach podoba mi się styl opisywania czasów, bo jest po prostu podany około piętnaście minut, a nie piętnaście minut. Każdy ma swoje piętnaście minut. <laughs> Czyli jest wypośrodkowana, czyli nie będzie piętnastu może, ale może troszeczkę ponad, więc w głowie od razu zachodzi taki inny proces. Że to jest około, a nie piętnaście i potem się człowiek denerwuje, że ktoś to przechodzi w piętnaście minut, a człowiekowi całe pół godziny. <laughs> Taki podprogowy psychiczny motyw.
Czas tak szybko nam ucieka, a człowiek chciałby go tak mocno zatrzymać. Może lepiej będzie zobaczyć mniej podczas tego życia, a intensywniej?